Panie Przewodniczący, wszyscy wiemy dokładnie, co pan powiedział. To były słowa, które nie powinny paść, wyrażające brak szacunku dla państw członkowskich i metodę antydemokratyczną osiągania decyzji politycznych. I chcemy zwrócić panu uwagę na to, iż tego typu wypowiedzi są nie tylko sprzeczne z kulturą europejską, z tym, jak zachowują się cywilizowani ludzie odpowiadający za dobro publiczne, ale są także sprzeczne z misją przewodniczącego Parlamentu Europejskiego, który powinien strzec praw mniejszości i wyrażać szacunek dla wszystkich obywateli i wszystkich państw członkowskich. Człowiek od czasu do czasu popełnia błędy i to jest znakomita okazja, żeby przeprosić za to zachowanie.
Also, Sie irren sich, mein Herr, genau wie der Herr Kollege.
Myli się pan tak samo jak pan Ransdorf. W wywiadzie ja promowałem metodę wspólnotową i mówiłem o tym, że kryzys w Europie można rozwiązać tylko i wyłącznie w duchu wspólnotowym i mówiłem o tym, że o tego ducha wspólnotowego trzeba czasami walczyć. To nie jest tak, że ja upokorzyłem jakiekolwiek państwo członkowskie i będę przy tym stanowisku obstawał.